23 klient już pana widzi podchodzi. Ta klient już wysiada z pociągu, za chwilę powinien podejść. Takie, takie opinie opinie się rozniosły, że taksówkarze, taksówkarze to krojczy, to, to, że tak powiem, złodzieje i... i, i aby tylko wziąć klienta i go skroić, bo, bo tak trzeba, to wcale nie jest. To jest mit. Nie w każdym przypadku, ale jest to, jest to mitem, bo korporacja jako korporacje yy, mają swoje zasady, mają swoje rabaty i, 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 i jeżdżą, jeżdżą. Każdy jeździ uczciwie, yy, mają te kasy fiskalne, każdy klient. Może, nawet powinien, zażądać paragonu od, od taksówkarza, także to, to nie, nie, ma, nie ma nic do ukrycia. Klient jedzie, klient widzi ile płaci Tak, słucham e, jak najbardziej oczywiście Czyli mam być, tak? Dobrze, dziękuję, w takim razie podziadem. Do zobaczenia. Mamy klientkę. Panią, z którą czasami boże i pojedzie z nami. Praca na taksówce, to jest tak, tak naprawdę farno. Z czasem wejdzie jakiś y, klient, i, i albo się z nim bardzo długo pojeździ po mieście, albo się pojedzie gdzieś poza Wrocław. Kiedyś miałem tak, że stałem na postoju taksji. Y, zaczepił mnie jakiś tam starszy pan się spytał, czy mogę go zawieźć do Oławy. Ustaliliśmy stawkę, zawiozłem go do Oławy. Wyjeżdżając z Oławy, następny pan machnął mi ręką. Zatrzymałem się i jeszcze się spytał o wycenę kursu do Opola. No i tak naprawdę z Wrocławia pechę do Opola, jeszcze przez Oławę z dwoma klientami. No naprawdę, fart. E, witam, ja stoję od ulicy Legnickiej pod głównym wejściem. Aha, super, dziękuję. Dzień dobry, zapraszam tego Józefa, tak? Tak, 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 tak. Co to jest w ogóle? To jakaś firma? Tak, to jest taki centrum biznesowe. To jest zaraz nad samą rzeką, czyli od Szczytniskiej, tak? Tak, od Szczytnickiej. Okej, okay, no proszę, polega. dokładnie. Do kiedy we Do jutra na jutrze. 4? Dobra, tam zanrajam, że ja jestem na razie na Maja, także jeśli poczekają to jak najbardziej. To tak do 13 minut tam poczeka. Radę ekspres słucham. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja chciałam zamówić taksówkę na dzisiaj rano na 6.10 na ulicę Potockiego, tak. 33. Dobrze, 6.10. Tak. 6.10. Dobrze, będziemy na pewno, dziękuję. Do widzenia. Pani przyszła i powiedziała, że ona tu nie będzie pracować, bo to jest za, za ciężka praca i ona się tu przemęczy. Ale co tak. było To, że ona będzie musiała podnosić tyle razy słuchawkę do ręki i do ucha. No a jak już miałam cztery latka, bo miałam 4 latka, jak ta firma powstała, to jak już tylko zobaczyłam, jak to działa, to już pomagałam tutaj bardzo. Chciałam pomagać. Tylko no, centrala ogólnie była tutaj w tym pomieszczeniu trochę później, bo na początku wiadomo, nie mieliśmy tych zleceń tak dużo, no bo nowa korporacja, to normalnie mieliśmy telefon i stację w domu. I po prostu kto był w pobliżu w kuchni, to odbierał ten telefon. No ale później jak już się zaczęło więcej taksy w każdej więcej zleceń, no to już trzeba było coś pomyśleć. No i właśnie dziadek poszedł do administracji i wyjął, wynajął to pomieszczenie. No tak jakoś powstała centrala Panowe zlecenie miejscowość Bielany, stacja Orlen, rajon 28. 130 23 132 1332 Dzień dobry, na pierwsze czytanie, postój ma pierwszeństwo. 130, dziękuję, wysłałam. siadła babka i szukała męża. No, nie znalazła go, Zabiorę ją do domu, akurat pod, pod lokalem byłem. I wróciłem po ten sam lokal i okazuje się, że wsiadł mi ten, ten, ten mąż, ale z jakąś inną kobietką no i gdzie indziej po prostu pojechał. No, nie będę mu mówił, że go żona szukała. No. Różne były historie i, i straszne, i śmieszne. Fajny kurs, bo dostałem zlecenie z zaznaczeniem, że pan sobie zażyczył kierowcę z angielskim. Akurat z angielskim nie mam problemu. Wsiadł mi i powiedział, że on chce po prostu zobaczyć Wrocław, ma problemy z chodzeniem i żebym pokazał takie jakieś fajne, fajne miejsca. No, no zadałem pytanie, czy oglądał film kiedykolwiek Liste Schindlera. E, no powiedział, że tak, że to jest jego jeden z bardziej ulubionych filmów. No, znajomość historii trochę przydała się za go na ulicę, gdzie była kręcona jedna ze scen w Liste Schindlera. No, to facet autentycznie wysiadł z samochodu, przeszedł się przez tą ulicę. I, i za nie mówił. Był głównie powzięty, że, że zdarzyło mu się zobaczyć ulicę, która, na której by kręcony, były kręcone sceny do Listy Schindlera na przykład. To tak będzie około 10 lat temu. Kupiłem wtedy najnowsze BMW chyba serii 5 i wtedy właśnie zacząłem tak bardziej klientów biznesowych wozić później miałem chyba Audi A8 Mercedesa S klasę i BMW 7 i teraz tak i teraz Maserati Jakoś to się zrobiło takie samoczynne bo coraz więcej gdzieś stałem to więcej ludzi podchodziło do mnie właśnie i o ma pan fajne auto to może gdzieś pojedziemy tutaj to to i tak się, tak się zaczynało właśnie yy, brać że gdzieś w trasę pojechać yy, troszeczkę Pierwszy były na początku małe trasy a później z czasem zwiększało się to. no nie robię no nie wiem to właśnie mówię to wszystko bierze się to co było kiedyś no bo na przykład yy, w wyjeżdżam do Wiednia i będę dwa razy w Wiedniu w jednym dniu, bo już wiem, że będę musiał yy, odebrać nad ranem z Wiednia mojego klienta. Przyjeżdżamy do Wrocławia, on tutaj jest dwie, 3 godziny nie będzie i wracamy z powrotem do Wiednia i ja wracam z powrotem. Także w jeden dzień zrobię 1600 km. Kiedyś ktoś mi powiedział, że taksówkarz to nie jest zawód, no nie? I, I kręcenie kółkiem to nie jest praca. Bo kręcenie, kółkiem to każdy potrafi. A z, drugiej strony, z drugiej strony, to nie jest tak, tak do końca. Musimy mieć z każdej strony oczy. Tak, musi musimy mieć z każdej strony oczy. I w lusterka, i, i z przodu, i z tyłu na klienta, i z tyłu, co się dzieje za samochodem. Pracować, że to jest ciężka praca, jak oni tam był wyślew? Bywa, że jest, że, no właściwie można by powiedzieć, że bywa, bywa ciężka, bywa trudna, bywa męcząca, a przy czym no, z założenia kierowcy taksówki nie mogą powiedzieć, że nie lubią je, że, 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 że jeżdżenie nie sprawia im przyjemności. Kiedyś mieliśmy taki przypadek. Gość, gość pod wpływem, dużym wpływem alkoholu, wywiózł kolegę, kolegę na ołtaszu, na, ołtarzu, na, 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 ołtarze, na, na grej, rejony, rejony miasta ogródki działkowe i tak naprawdę e, nikt nie wierzył, nikt nie wierzył, że można tak zniszczyć samochód e, kijem od pomidora. Wywiózł go, e, zaczął go dusić e, paskiem. E, kierowca się uwolnił, zdążył tylko krzyknąć, bo wtedy nie, nie, nie było nie było e, przystawek, było same radia były. To zdążył krzyknąć, gdzie jest i że potrzebuje pomocy. No i praktycznie, praktycznie w ciągu 5 minut miał 15 taksówek koło siebie. Teraz to, już, teraz to już po prostu rzadkość jest, że, że ktoś tam potrzebuje pomocy. Dziękujemy do no może się. zdarzają się tacy ludzie, którzy no, dziwnie wyglądają, tak? Dziwnie z oczu patrzy się człowiek czasami zastanawia, yy... zawierając ich, ale no, mamy dobrą łączność. Z innymi kolegami jest szybka alarmowa łączność z policją, Co to na pewno jakoś tam uspokaja nas. Nigdy bym nie jeździł jako kierowca niezrzeszony, samochód, taksówka, właśnie przede wszystkim dla, dla bezpieczeństwa. Zawsze jest jakiś odsetek burów czy, czy, czy kogoś w tym rodzaju, ale w większości to są bardzo sympatyczne kontakty i miłe rozmowy i to mi sprawia wielką naprawdę przyjemność. Niejednokrotnie jest tak, że po prostu obaj, czy cała grupa, która jedzie wraz ze mną, śmiejemy się. Jesteśmy roześmiani przez całą drogę, bo, bo naprawdę jest wesoła rozmowa. Ludzie mają wspaniałe poczucie humoru. Oczywiście bywa tak, że kiedy długo nie ma zlecenia, to już jak. Człowiek... Przebiera nogami, chodzi w kółko auta, już zaczepia innych kierowców, rozmawia z jednym, z drugim, czy gdzie te zlecenia. No ale w końcu przychodzi ten moment, jedzie się po, jedzie się po pasażera i, no, i, i właśnie, i to jest ten, ten czas wtedy, kiedy może być naprawdę miło, i że może być poza tym, że się trzyma kółko, jedzie przez miasto, że jeszcze w tym wszystkim może być fajna zabawa, fajny kontakt.